I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
Witajcie kochani, dzisiaj będziemy tutaj prognozować, czy też stawiać horoskop dla lwa na marzec. W poprzednich filmikach zrobiłam dla raka, bliźniaka, byka i barana. Teraz przyszedł czas na lwa. Zatem ja na początku, układając karty, patrzę, co karty chcą same od siebie powiedzieć, jaką sferę tutaj zaznaczyć jako dominującą i na co warto, abyście zwrócili uwagę, a później każdą ze sfer tutaj omawiam dalej. No to co? Zaczynamy. Już patrzymy, jak to wygląda dla lwa, jak będzie marzec wyglądał w sprawach zawodowych, czy też uczuciowych. Zobaczymy, co też tutaj marzec chce nam przynieść. Lwy. Jaki marzec będzie dla lwa? Jaki marzec będzie dla lwa? Sytuacja obecna. Sytuacja obecna, nowe przedsięwzięcia na polu zawodowym, nowe możliwości zawodowe się tutaj Wam szykują. Zobaczymy, co będzie dalej. Nowe możliwości zawodowe. Ważne jest to, aby przy tych nowych możliwościach, abyście nie natrafili na maga. Mag to manipulant. Mag to żongluje faktami, historią na swoje potrzeby i przedstawia tak sytuację, abyście chcieli w nią jak najbardziej wejść i w nią uwierzyć. Także uważajcie na to. Mam nowe, ale powrót do tego, co było, czyli nowe możliwości zawodowe, ale do czegoś powracacie, co kiedyś gdzieś tam przy Was było, gdzie musieliście od tego odejść, a teraz zostanie Wam taka szansa na nowo postawiona. Również karty pokazują, żebyście nie robili tego na łapu capu, abyście, drogie lwy, wykazały się tutaj cierpliwością, bo ten lew z reguły nie jest cierpliwy, chce już teraz, natychmiast, bo się dzieje, bo musi mieć odpowiedź, bo musi i tak dalej, i tak dalej. Poczekaj, lwie. Zatem ta sfera zawodowo-finansowa jako dominująca się pokazała. Zobaczymy, jak w uczuciach w marcu, jeśli chodzi o lwy. W uczuciach nie wchodźcie w jakieś podwójne układy, czyli jeśli jesteście w relacjach, nie wchodźcie w romanse, bo mam tu pokazane, że jakiś mężczyzna dla kobiet będzie chciał wkraczać w wasze życie, tworzyć wam jakąś nową historię, która może wam zniszczyć to, co już budowaliście przez długi, długi okres czasu. Jeśli czujecie się samotne w relacjach partnerskich, mówcie o tym otwarcie, nie szukajcie pocieszenia, wsparcia w innych ramionach, bo to Wam nic dobrego w tym przypadku nie pokaże.
Gdy macie wrażenie, że Wam się grunt w relacjach tutaj sypie, porozmawiajcie. Nie ma nic lepszego tak naprawdę niż dobra komunikacja między partnerska, czy też międzyludzka ogólnie. Zatem rozmowa tutaj dużo może wnieść pozytywnego. A jaki ogólny rozrachunek na ten miesiąc? Sfera zawodowo-finansowa przede wszystkim będzie tą dominującą, będziecie docenieni, będziecie tutaj, będą tutaj o Was osoby zabiegały, zatem róbcie to, co robicie, realizujcie plan, bo on Wam tutaj się będzie fajnie materializował. Ale pamiętajcie o karcie siódemki mieczy i magu, który mówi, że będzie chciał Wam skraść czas, będzie chciał Wam coś podsunąć. Na to po prostu zwróćcie uwagę, żebyście nie zostali oszukani. Zatem ja Wam dziękuję, moi drodzy, za ten miesiąc. Czekajcie na kolejne horoskopy, które mam nadzieję będą tutaj kontynuowane. Zatem ściskam Was. Pa!